Jak przestać odkładać nieustannie rzeczy na później? Jeżeli w ciągu ostatnich dni pomyślałeś sobie o tym, aby pewne rzeczy odkładać na później, albo ustaliłeś sobie pewne marzenia, które chciałbyś zrealizować, pewne plany, które są dla Ciebie istotne, ale wciąż mówisz sobie, że nie masz czasu, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Pozwól, że opowiem Ci historię, jak kilka dni temu leżałem sobie na kanapie po pracy i myślałem, kurczę, ale bym poszedł się wykąpać. I tak sobie siedzę i myślę sobie, ale mi się nie chce zbierać, nie mam siły, to jeszcze chwilę poleżę. I minęło 10 minut i ja tak sobie patrzę na zegarek i mówię, dobra, poczekam do reklamy. A do reklamy minęło jeszcze kolejne 10 minut i w momencie reklam wcale nie poczułem się bardziej wypoczęty. Wcale nie miałem więcej energii i wcale nie miałem więcej chęci. Dlatego, że czas, jaki spędziłem na tym, żeby odkładać wykonanie zadania, wcale nie sprawiły, że nagle moje zmęczenie odeszło. Wcale nie sprawiły, że nagle poczułem się jakoś inaczej. Po czym wstałem i poszedłem w ciągu 10 minut się wykąpałem. Cała czynność, zwróć uwagę na to, że zajęła około 30 do 40 minut. I od tamtej pory uświadomiłem sobie coś bardzo ważnego, że w momencie, kiedy zaczynam odwlekać jakiekolwiek sprawy, bo na przykład nie mam czasu, bo na przykład nie mam siły, bo na przykład to nie jest odpowiedni moment, to wykonanie faktycznie tych czynności zajmuje 3, 4, 5 razy więcej czasu, którego, zauważ, nikt z nas nie ma. I od tamtej pory za każdym razem, kiedy wracam wieczorem, kolejnego dnia było to samo, wróciłem zmęczony i mówiłem sobie, ale mi się nie chce i w tym momencie przestałem, przerwałem, poszedłem się wykąpałem i za 10 minut byłem już gotowy do wykonywania kolejnych czynności. Jeżeli chcesz przestać odkładać nieustannie rzeczy na później, to przestań marnować czas na to, żeby myśleć o tym, jak ci się ich nie chce wykonać i że chciałbyś je przełożyć na później. Tylko albo zrób je od razu, albo je zaplanuj w kalendarzu. Ja jestem w stanie realizować tak dużo zadań w ciągu roku czasu, w ciągu miesiąca, dlatego że ja nie marnuję czasu na to, żeby myśleć o tym, jak mi się nie chce, albo jak powinienem to zrobić, tylko po prostu sobie planuję, jak przychodzi wyznaczona godzina, to to robię i załatwione. Najwięcej czasu i opóźnień wynika z tego, że myślisz o tym, jak ci się nie chce, a sama kwestia działania jest dużo krótszym procesem. Także zamiast myśleć, rób.